Kazimierz Jagiellończyk urodził się 30 listopada 1427 roku, a zmarł 7 czerwca 1492. Uplasował się na szóstym miejscu w tym zestawieniu. Za jego panowania urodziło się sześciu synów, z czego czterech było królami. Kazimierz odzyskał Pomorze Gdańskie, trzeci król z dynastii Jagiellonów, uzyskał w wieku małoletnim sukcesję do tronu na Litwie. Po śmierci swoich krewnych, w tym w Polsce po śmierci brata, jego następcy zbudowali Imperium Jagiellońskie, w tym Rzeczpospolitą, ale największym osiągnięciem Kazimierza była wojna trzynastoletnia. Na piątym miejscu uplasował się Bolesław Chrobry, urodzony w 967 roku, a zmarł 17 czerwca 1025. Przyłączył sporo ziem do kraju, za jego czasów Polska stała się mocarstwem. Wspierał chrystianizację Europy Środkowo-Wschodniej, był księciem czeskim po sukcesji. Obok Kazimierza Wielkiego zwany Wielkim lub Odważnym i Mężnym. Zdobył również Kijów w 1018 roku jako pierwszy władca, koronował się na króla w 1025, niedługo przed śmiercią. Miejsce czwarte należy do Władysława Jagiełły, czyli kolejnego władcy z dynastii Jagiellonów. Jego dokonania to zwycięstwo chyba w największej bitwie średniowiecznej, czyli bitwie pod Grunwaldem, stoczonej 15 lipca 1410 roku. Przyjął chrzest i również jak jego poprzednicy przyczynił się do chrystianizacji Europy. W 1386 roku został koronowany na króla Polski, co zapoczątkowało Unię Polsko-Litewską, przez co Polska i Litwa stały się potęgami na arenie międzynarodowej. No i jesteśmy na podium dzisiejszego zestawienia. Na miejscu trzecim znajduje się Stefan Batory. Urodził się 27 września 1533 roku, a zmarł 12 grudnia 1586 roku w Grodnie. Królem elekcyjnym był, którego jego zasługi uczyniły Rzeczpospolitą potęgą. Został koronowany 1 maja 1576 roku. Batory prowadził wojny z Rosją, m.in. o Inflanty, które zdobyliśmy po bitwie pod Pskowem. Zdobył również wschodnie ziemie w 1580 roku. Zabiegał o to, żeby w Polsce był katolicyzm. Również w Wilnie za jego rządów utworzono Akademię Wileńską w Wilnie. Wielu twierdzi, że gdyby żył dłużej, to Polska byłaby potężniejsza.
Na miejscu drugim uplasował się Jan III Sobieski, król Polski, urodził się 17 sierpnia 1629 roku w Olesku, a zmarł 17 czerwca 1696 roku w Wilanowie. Król, który uratował Europę przed najazdem islamu i polityką Imperium Osmańskiego oraz planami Kara Mustafy Paszy. 12 września 1683 roku zwyciężył z Turkami pod Wiedniem. Również przyczynił się do rozwoju wojska i rozwoju wojskowości Rzeczypospolitej, również wybrany wolnej elekcji, uważany za jednego z najlepszych wodzów i hetmanów w tamtym okresie. Zwycięzcą dzisiejszego odcinka na pierwszym miejscu uplasował się Kazimierz Wielki. Król urodził się 30 kwietnia 1310 roku w Kowalu, a zmarł 5 listopada 1370 roku w Krakowie. Przyczynił się do rozbudowy miast. Za jego czasów mówiono, Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Również polskie granice uległy zmianie, ponieważ Kazimierz Wielki przyłączył Halicz, Wołyń, Podole i unormował stosunki z królem czeskim. Za jego czasów organizowano pierwsze zjazdy w Wyszehradzie.